Natalia Przybysz, spotykająca się z twórczością Kory na płycie. Kilka lat temu to już miało miejsce, proszę Państwa. No ale skoro oko cyklonu, to teraz będziemy do oka cyklonu razem z Katarzyną Czajką-Kominiarczuk się udawać, zmierzać tam właśnie do oka cyklonu oczywiście popkultury, tego co nas kręciło, co nas śmieszyło, bawiło, smuciło, straszyło, czego się baliśmy, co to wszystko o nas mówi. No ale ponieważ wspomniałem o tym, że ostatnio byłaś u nas przy okazji, nie wiem, czy zgodziliśmy się co do tego, jaki to był gatunek, romans leśny, jak to tak, tak, tak to nazwałem. To <laughs> właściwie melodramat może leśny, melodramat leśny, Racice namiętności.
<clears throat> Melodramat leśny, tak. To bardzo dobre określenie gatunkowe.
To powiedz proszę, ponieważ to była taka szalona sytuacja, że Kasia napisała y, książkę, powieść o przygodach, y, przypomnij, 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 to taki synopsis.
To, był, to była historia bardzo romantyczna o romansie młodej krowy, która ucieka z fermy do puszczy z, razem z...
Proszę.
No i tam nawiązuje romans z żubrem. Wielkie, no właśnie, porywy namiętności. A sam pomysł był taki, żeby ten e-book, który powstał, no właśnie w trzy dni, więc jakby powiedzmy sobie szczerze, to nie jest mm, literatura najwyższych lotów.
Ale że jesteś osobą piszącą, to po prostu piszesz, piszesz sprawnie, inteligentnie, z poczuciem humoru i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle.
Mów mi jeszcze. Tak, no więc pomysł był taki, żeby, żeby ten e-book powstał głównie w celach charytatywnych i udało nam się rzeczywiście e, dzięki sprzedaży współfinansować e, naukę języka polskiego dla uchodźców na dobrych kilka miesięcy, e, co mnie osobiście bardzo bawi i pokazuje też e, siłę, jaka jest w takiej naszej niepowadze, tak, że możemy zrobić bardzo dużo dobrego e, przez poczucie humoru, przez nietraktowanie się zbyt serio.
Tak. <laughs> Mhm.
E, Mam nadzieję, że ci e, nowi obywatele polscy, którzy się będą uczyć polskiego, nigdy się nie dowiedzą, że zawdzięczają to romansowi krowy i żubra, ale, ale bardzo się cieszę, że ktoś, ktoś będzie mógł poznać polski język. No i może kiedyś przeczytać Racice Namiętności po polsku, w oryginale, tak, w oryginale, otóż to.
Po polsku, w oryginale oczywiście. Tak jest. No dobrze, to teraz już przechodząc do popkultury, zacząłem sobie właściwie wypisywać takie hasła, tematy, które gdzieś będą opisywały naszą rozmowę. Kasia też kilka rzeczy do tego dodała. Nie wiem, czy nam się o wszystkim uda powiedzieć, ale Kasiu, czy na przykład powiedz mi, o czym się więcej dowiedziałaś w tym roku? Hmm. Czy dowiedziałaś się więcej na przykład o latach dziewięćdziesiątych w Polsce, czy na przykład więcej dowiedziałaś się o, i tutaj będzie ten nasz ulubiony temat hokeju? <laughs>
Niczego się nie dowiedziałam o hokeju, ale jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa. Tak, rzeczywiście tutaj łączymy dwa bardzo ważne wątki popkultury w tym roku. U nas w Polsce zagłębiliśmy się w lata dziewięćdziesiąte. Serial Heweliusz sprawił, że nie tylko zainteresowaliśmy się w ogóle tą katastrofą I rzeczywiście był taki moment, kiedy po prostu wydawało się, że wszyscy albo czy oglądają Heweliusza, albo czytają o Heweliuszu, albo słuchają programów radiowych o Heweliuszu, które powstały. Natomiast też zagłębiliśmy się w tą rzeczywistość lat dziewięćdziesiątych, tą polską, tak.
Po raz kolejny zresztą w tym wydaniu, prawda? Bo jeżeli mówimy o Janie Holoubku, Annie Stępińskiej, Kasprze Bajonie i tak dalej, to oni już, oni już w tych czasach też byli.
To nas już tam zabierał, tak. Tak, ale te lata dziewięćdziesiąte mam wrażenie nas przyciągają, uczymy się je opowiadać. Uczymy się opowiadać także ze świadomością, jakie koszty były związane z transformacją, ile osób było zagubionych wtedy.
Mhm.
O tym mówi między innymi Niebo Rok w piekle, który to serial miał właśnie premierę. I to jest trochę tak, że też opowiadamy te lata dziewięćdziesiąte ludziom, którzy już ich nie pamiętają, bo oni są już zupełnie dorośli.
Mhm.
Ludzie, którzy urodzili się w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych, tam dobiegają trzydziestki, więc trzeba sobie te czasy opowiedzieć. I podczas kiedy my tutaj, prawda, grzebiemy w tych latach dziewięćdziesiątych, to w Kanadzie, a potem w Stanach Zjednoczonych pod koniec roku nagle mamy zupełnie niespodziewany hit, którego się nikt nie spodziewał. Serial Heated Rivalry, ekranizacja powieści romansowej o romansie dwóch hokeistów, Kanadyjczyka i Rosjanina. Serial powstał, no jak to się wszyscy śmieją, za pięć dolarów dla małego kan...
Ale zawsze lepiej niż za pięć kopiejek, znaczy rubli, czy tam.
Tak, zdecydowanie lepiej. No, za pięć kopiejek by nie powstał po prostu. Um, serial powstaje dla kanadyjskiego małego streamingu i nagle jakby zostaje wyniesiony taką e, po prostu zaangażowaniem fanów, kupuje go H B O na, do dystrybucji amerykańskiej i dosłownie staje się to hit końca roku. Hit bardzo specyficzny, ponieważ e, przenosi do centrum kultury popularnej no rzeczy, które działy się na jego marginesie. To znaczy ta, fakt, że jest olbrzymia kobieca widownia e, seriali o romansie dwóch mężczyzn.
Tak, pełnego odważnych scen erotycznych, dodajmy, prawda?
Tak, tutaj powiedzmy sobie szczerze, że ja jestem pełna podziwu dla kamerzysty i gry światłem i cieniem, tak, żeby jednak ten serial trzymał się po stronie erotycznej, a nie pornograficznej. Natomiast rzeczywiście dwa pierwsze odcinki to jest, no powiedziałabym, bardzo dużo wizualnej przyjemności, ale kolejne odcinki z kolei dają w hokeja.
I mówisz oczywiście o grze, w, znaczy, tak, no bo...
<laughs> O grze w hokeja się państwo niczego z tego serialu nie dowiedzą.
Dobra, powiedz mi taki quiz szybki, na przykład, o co by cię tutaj zapytać. Tam są połowy w meczu czy tercje?
Tercje.
Dobrze.
Tak, i nie, bo ja wiem trochę o hokeju sprzed tego serialu, ale kwestia polega na tym, że jakby okazało się, że taki dosyć klasyczny schemat melodramatyczny, czyli to jest miłość, która się nie może ujawnić, bo jest miłością w profesjonalnym sporcie, w związku z tym em, nie ma tam miejsca na, na taki związek, znaczy męski związek, bo kobiecy oczywiście jest, bo to jest zupełnie inna rzeczywistość sportowa, sprawia, że dostajemy sześć odcinków melodramatu tak naprawdę, no to gorącego melodramatu, ale takiego, który też wywołał mnóstwo dyskusji, wywołał dyskusję między innymi o to, dlaczego to się tak dobrze ogląda, też o tym, co chcemy oglądać, o tym, do jakiego stopnia jest to...
Mhm. No właśnie, że może chcemy po prostu historię o miłości w, ty, w tych cholernych czasach, prawda?
Trochę chcemy, tak, chcemy poczuć takie typowe Emocje, które nam towarzyszyły dawno temu, kiedy, kiedy oglądaliśmy takie romanse, no bez wątków queerowych, bo to też pytanie, do jakiego stopnia to jest queerowa historia, prawda?
Tak.
A do jakiego stopnia jest to pewna fetyszyzacja w ogóle związków jednopłciowych.
Mhm.
Natomiast jednocześnie też to jest moim zdaniem przyczynek do rozmowy właśnie dlaczego, dlaczego w tym momencie tak nas to cieszy. Ja mam taką teorię, że na przykład bardzo wiele kobiet oglądając ten serial ma takie poczucie, że te wszystkie wątki, które by im przeszkadzały, gdyby to był związek damsko-męski, bo musiałoby to odnieść do siebie, musiałoby się zastanowić nad relacjami kobiet i mężczyzn. Kiedy to jest dwóch młodych, bardzo przystojnych chłopaków, po prostu może odłożyć to na inną półeczkę i cieszyć się tymi emocjami, uczuciami, ukrywaniem. W ogóle wydaje mi się, że mamy taką słabość jakoś ludzie do podglądania takich związków, które się nie mogą ujawnić, bo te wszystkie gesty, wymowne spojrzenia, fakt, że nikt nie wie, że trzeba to gdzieś tam e, ukrywać przed światem, jednak budzi w nas jakieś takie emocje już od bardzo dawna, tak? Bo to jest jeden z podstawa, z podstaw takiego popularnego melodramatu.
A masz swoją ulubioną już drużynę w lidze N H L, bo której to oczywiście nie ma w tym serialu, o którym mówiliśmy, ale
Nie, nie. Nie, nie, nie oglądam, nie oglądam hokeja, jakby mnie to nie bawi. Nie jest to, ale ten, ale wiem, że w ostatnich latach kobieca widownia hokeja bardzo się zwiększyła za sprawą romansów hokejowych, więc coraz więcej jest kibicek hokeja.
nie, nie widać krążka, jak się ogląda za bardzo. A ja byłem, przyznam się państwu, teraz pierwszy raz takie wyznanie, byłem cztery razy w życiu na meczach ligi N H L.
O! I co, w której tercji się całują?
Fantastycznie, oni się biją tam, jest w ogóle wszystko, bardzo to się fajnie ogląda. Nie, nikt nie uprawia seksu tam na parkiecie, ani się nie, nie, nie znaczy na parkiecie, na parkiecie, na lodowisku.
Na lodowisku. No to bo zimno jest.
Nie całują się, nic nie wyznają sobie miłości, raczej właśnie jest naparzanka. Ale ogląda się to bardzo dobrze, jeżeli jest dobry mecz, bo jeżeli już mecz tak w tej drugiej tercji już wiadomo, co się tam wydarzyło, no to raczej już tak się to dość nudne staje, ale oczywiście cały ten sztafaż, hymn Stanów Zjednoczonych, Kanady zawsze przed każdym meczem, te różne jakieś, taki, taki ten cepelin sobie latający w, w hali, ten wielki ekran, no to wszystko w Madison Square Garden widziałem jeden mecz, słuchaj, w, gdzie to ja widziałem? W Toronto widziałem jeden, także trochę w Ottawie też. Także trochę, trochę tego było, to już się pochwaliłem. Trochę będziemy nawiązywać do serialu takiego jak właśnie Heated Rivalry, no bo wątek cenzury jakoś zawisł w tym roku nad popkulturą i to paradoksalnie nie w jakimś miejscu, w którym moglibyśmy się tego raczej nie spodziewać, tylko w kolebce wolności. Oczywiście kolebka się bardzo broniła przed tym, takie przykłady też znajdziemy, no ale w Stanach Zjednoczonych.
Tak, to znaczy rzeczywiście ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok to był taki rok ustawiania się mediów, ustawiania się telewizji, ale także producentów filmowych i streamingowych wobec nowej władzy, wobec nowej władzy Donalda Trumpa i jego nowej administracji, która dosyć jasno da do zrozumienia, że jednak chce mieć jakiś głos w sprawach kultury. To nie jest przypadek, że To Centrum Sztuki Kennedy'ego, obecnie jest Centrum Sztuki Kennedy'ego i Trumpa.
Mhm.
Trump sam się ustanowił szefem rady. <laughs> Tak, bardzo.
On się bardzo ze sztuką kojarzy też, Donald Trump.
Jest to człowiek kultury, kultury, człowiek kultury.
Człowiek kultury. Mhm.
Natomiast rzeczywiście taki moment, który chyba był taki najbardziej szokujący, to moment, kiedy Jimmy Kimmel, czyli bardzo popularny prowadzący talk show amerykańskiego, właściwie nie zażartował, tylko w swoim monologu zwrócił uwagę na to, że środowisko MAGA, czyli środowisko republikanów, części republikańskich polityków, bardzo się stara, żeby po śmierci Charlie'ego Kirka, czyli popularnego influencera, aktywisty prawicowego, bardzo zwalić winę na to morderstwo polityczne i na tą przemoc polityczną, która jest w Stanach Zjednoczonych, na kogokolwiek, tylko nie na własne środowisko.
Mhm.
No i uznano, że ta uwaga, która w ogóle w jakikolwiek sposób wiązałaby środowisko polityczne MAGA z przemocą polityczną, jest nie na miejscu i władze A B C, czyli stacji, w której Jimmy Kimmel ma swój program, a stacja A B C należy do Disneya, postanowiły zawiesić jego program. I teraz wydaje mi się, że my w Polsce nie jesteśmy do końca w stanie zrozumieć, co to znaczy zawiesić talk show amerykański, tak? To znaczy talk show amerykańskie mają swoich prowadzących nie przez kilka lat, tylko przez no niemalże kilkadziesiąt lat.
Mhm.
I fakt, że można było, w, w, że może napowiedzieć, tak, wentyle bezpieczeństwa też dla wielu osób.
To są takie kotwice prawdziwe, prawda? Mhm.
Siada się wieczorem, ulubiony komik podsumowuje politycznie dzień, ale też tym, czym się zawsze Stany Zjednoczone szczyciły, to to, że no niezależnie od tego, co się dzieje politycznie, ten komik może wieczorem wyjść i powiedzieć o władzy, co chce, a władza mu nic nie może zrobić.
Przy czym konserwatysta wejdzie ci w słowo i powie, no tak, ale ci komicy zawsze z perspektywy demokratów to robili i to była liberalna Ameryka, która się przeciwstawiała.
Tak, przy czym powiedzmy sobie szczerze, że przecież to nie jest tak, że Fox też istnieje, tak?
Ale Foxa też mają <laughs> oczywiście.
Istnieje także bardzo coraz większa, powiedziałabym, ta związana właśnie z prawicą amerykańską scena medialna. No i to był szok. To znaczy to był szok dlatego, że to nie była, to nawet nie była taka uwaga, którą można byłoby uznać za wyśmiewanie e, przemocy politycznej, za wyśmiewanie samego Charlie'ego Kirka i jego śmierci. E, Natomiast rzeczywiście MAGA bardzo chciała, żeby każda uwaga, która nie mówi, że e, zgodnie z ich um, interpretacją rzeczywistości, została potraktowana jako naruszenie jakiegoś dekorum e, tej sytuacji. E, Jimmy Kimmel wrócił ze swoim programem, zresztą A B C przedłużyło mu kontrakt na kolejne pięć lat. Natomiast e, rzeczywiście to był taki moment otrzeźwiający. Co ciekawe, w tym samym roku, bo też w minionym, pojawiło się ogłoszenie, że stacja C B S zdejmie program Stephena Colberta, czyli jeden z tych najlepiej, najbardziej oglądanych programów wieczornych, Late Night Show.
Mhm.
I tutaj też widzi się element no, cenzury politycznej, ponieważ e, stacja C B S musiała się umówić z Trumpem po tym, jak on ich pozwał o wywiad dla, o źle zmontowany wywiad dla programu sześćdziesiąt minut. No i to Colbert bardzo, bardzo skrytykował umowę między swoją stacją macierzystą a Trumpem, nazwał po prostu łapówką, co powiedzmy sobie szczerze jest bardzo bliskie łapówki i zaraz potem pojawiła się informacja, że no niestety program jest niezyskowny, w związku z tym trzeba go <laughs> zdjąć z anteny, co też było szokujące, bo rzeczywiście tutaj od razu powiedzmy, te wieczorne talk showy mają coraz mniejszą widownię, ponieważ jakby coraz mniej osób ogląda telewizję w ogóle, taką tradycyjną.
Mhm.
Natomiast wiele stacji utrzymuje je jako, no właśnie, jako taki symbol jednego z najstarszych programów, te, formatów telewizyjnych amerykańskich, typowo amerykańskich. Więc tak, to był taki rok, który pokazuje, że ta administracja bardzo chciałaby, żeby Hollywood, żeby te wielkie platformy ustawiły się bardziej w stronę wartości konserwatywnych, co zresztą się będzie działo.
To się dzieje już. Ja słyszałem takie pogłoski, wiesz, kilka lat temu, kiedy był promowany serial Królowa przez dużą platformę, ich produkcja, polska produkcja, no i też doszły mnie takie słuchy, że strategia promocyjna tego serialu została zmieniona po tym, jak w Stanach zmienił się zarząd tej platformy, żeby bardziej akcentować wartości rodzinne w kontekście tego serialu, a nie opowiadać, że to jest o drag queens serial na przykład.
Mhm. Znaczy, powiedzmy sobie od razu, e, wszystkie duże wytwórnie filmowe, ale także właściciele platform streamingowych to są wielkie biznesy. Wielkie biznesy, które między innymi mogą funkcjonować dzięki ulgom podatkowym, dzięki temu, że no właśnie mają może nie bezpośrednie wsparcie państwowe, jak to się dzieje w Europie, ale funkcjonują w pewnym środowisku, które wiąże bardzo duży biznes z dużą, z wielką polityką. Tak?
Mhm.
Nie jest przypadek, że tak.
Ale na przykład to otoczenie, przepraszam, że wchodzę ci w słowo, otoczenie takie mają wsparcie amerykańskiej administracji na przykład w negocjacjach z Komisją Europejską, prawda?
Otóż to, otóż to. Nie jest przypadek, że wytwórnia Paramount wyprodukuje Godzinę Szczytu cztery na prośbę prezydenta Donalda Trumpa. I teraz kwestia jest taka, że nie ma się tutaj co łudzić. To znaczy to jest tak, że te, te duże biznesy ustawiają się względem władzy tak, żeby nie wchodzić w nią w zbyt wielki konflikt. I żeby rzeczywiście tam, gdzie te wartości, a w Stanach Zjednoczonych, no chociażby te wartości chrześcijańskie, tutaj proszę dodać sobie cudzysłów, bo one są definiowane przez bardzo specyficzne pojmowanie chrześcijaństwa, znowu triumfowały i to będzie, to będzie, to będzie się pojawiało częściej, zwłaszcza że przy tak olbrzymiej produkcji filmowej i serialowej jest miejsce i na to, i na to, żeby zaspokoić bardziej liberalnego widza. Więc mi się wydaje, że tutaj będziemy to widzieli w następnych latach z całą pewnością. No i to nie powinno nas dziwić, bo wielki biznes będzie się ustawiał frontem do władzy. To zresztą widzieliśmy na inauguracji Trumpa, gdzie właściciele największych big techów złożyli swój hołd lenny nowemu, nowej władzy Stanom Zjednoczonym i potwierdzili, że chcą się z nią trzymać.
Rozmawiamy, proszę Państwa, o dwa tysiące dwudziestym piątym roku w popkulturze, czyli w zasadzie rozmawiamy trochę o tym wszystkim, co gdzieś przez nasze głowy, o tych wszystkich bodźcach audiowizualnych, które z ekranów różnych się do nas sączyły, a właściwie które na siebie sprowadzaliśmy poprzez algorytm. Mój algorytm na przykład oszalał na punkcie Eriki Kirk. W ostatnim czasie, przepraszam, że to mówię, ale naprawdę tak, tak jest.
<laughs> Znaczy ja chcę tylko powiedzieć, że mój algorytm oszalał na punkcie Jonathana Bailey, więc ja wygrałam. <laughs>
Okej, <laughs> okay. No wygrałaś, tak jest. Kasia Czajka-Kominiarczuk jest w studiu. Rozmawialiśmy trochę o tym, że pojawiło się to słowo na C, czyli cenzura, może bardziej na A, autocenzura, albo na self-censorship, <laughs> czyli słowo na S. Pewnie można by o Oscarach już coś takiego powiedzieć. To było, zobacz, kilka tygodni po objęciu urzędu przez Trumpa, a już można było tam poczuć coś nowego, nową atmosferę.
Tak, atmosfera tegorocznych Oscarów była bardzo, powiedziałabym, zgaszona politycznie. Widać było, że te wielkie deklaracje, które, na których się trochę spodziewano, zwłaszcza biorąc pod uwagę zarówno wojnę w Ukrainie, jak i sytuację w Gazie, że spodziewano się, że będzie dużo polityczności, ale wygląda na to, że Hollywood wybrało na przeczekanie, wybrało ten wieczór, żeby nie mówić zbyt wiele, żeby no jednak mimo wszystko nagrodzony film Anora był filmem bardzo niszowym, bardzo takim autorskim, w związku z tym skłaniając się bardziej ku kinu autorskiemu, ku takiej celebracji Seana Bakera, który zebrał wszystko, co mógł zebrać. I wydaje mi się, że to był taki moment, w którym ja sobie zdałam sprawę, tak, że Hollywood bierze bardzo mocno na przeczekanie, że będziemy mieli następne kilka miesięcy takiego przyglądania się, czy się opłaca stanąć w jednym rzędzie z tą nową władzą, co się opłaca powiedzieć, czego się nie opłaca powiedzieć. I y, mam wrażenie, że się nie przeliczyłam. To znaczy rzeczywiście, że ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok to był właśnie taki rok rozpoznania, rok, y, gdzie oczywiście ciągle były głosy zarówno proukraińskie, jak i propalestyńskie, ale były jednak mimo wszystko w takim nastroju, że gdzie, gdzie jest ten moment, w którym, no właśnie, zaczynają się reperkusje. Bo też powiedzmy sobie szczerze, że jeśli chodzi o takie obrazy popkulturowe, no to ja też przypomnę, że na początku roku między innymi Donald Trump wykorzystał A I i wypuścił taki filmik, prawda, Trump Gaza, który pokazuje, jakby wyglądał, wyglądały te przestrzenie.
Riviera, Trump Riviera, tak?
Tak, Trump Riviera pod jego władzą.
Mhm. Mhm.
I to też jest taki element, który był bardzo ważny w popkulturze dla tego roku, czyli ten A I slop, jak to się mówi, tak? Czyli te filmiki generowane przez A I w koszmarnej estetyce, które wchodzą do polityki, które są bardzo często wykorzystywane właśnie chociażby przez Donalda Trumpa, które wprowadzają nas w jakiś taki niewyobrażalną wizję rzeczywistości, której byśmy sobie sami nie wykreowali.
Oczywiście. No i czasem jak borsuk zmywa naczynia w jakimś podlaskim domu, no to jeszcze zrozumiesz, że to jest sztuczna inteligencja, ale bywa, że nie zrozumiesz tego i można naprawdę okłamywać odbiorców w ten sposób.
Tak, czasem... Tak. Tak. Tak, a z drugiej strony po prostu też przesunęło to pewien język wizualny jeszcze dalej, prawda? To znaczy możemy sobie właśnie, no chociażby ten filmik Trumpa, on jakby trochę o nim zapomnieliśmy, a on moim zdaniem on pokazuje po prostu, jak gdzieś wywiało dekorum z tego wszystkiego, co, co dotyczy rzeczywistości, czyli mamy tutaj ruiny, zmarnowane ludzkie życia, stracone ludzkie życia, jakieś takie wyobrażenie przepychu, luksusu, złota, które to złoto zresztą jest jakimś tam motywem przewodnim wizualnym prezydentury Trumpa.
Mhm.
No dobrze, w ogóle byliśmy rozpolitykowani i zresztą świat się tak zmienił. Może to jest dobrze z jakiegoś powodu, że, że, że właściwie gdzieś, wiesz, jednym okiem patrzyliśmy na jakiś śmieszny filmik z jakimś zwierzaczkiem zabawnym, który coś śmiesznego robi, a drugim oglądaliśmy infografiki czy, czy ścierające się obozy na temat Gazy, czy Izrael ma prawo, czy nie ma prawa i tak dalej.
Znaczy, wydaje mi się, że bardzo wyraźnie widać, jeśli spojrzymy na najchętniej oglądane filmy tego roku, że jednak e, zwyciężał nas trochę eskapizm, ale taki eskapizm, który też był w jakiś sposób zakorzeniony w pragnieniu wartości, chociażby wielki sukces Supermana Jamesa Gunna, który wracał właśnie do takiej szlach- klasycznej, superbohaterskiej szlachetności e, obrony słabszych.
Mhm.
E, natomiast wydaje mi się, że bardzo wiele osób czuje, e, choć może to wydać się jakby takie bardzo przygnębiające zmęczenie e, tą sytuacją, e, czują, że z jednej strony powinni w jakiś sposób odnosić się do ważnych spraw rzeczywistości, z drugiej strony nie są do końca w stanie jej ująć, z trzeciej ich przygniata i wydaje mi się, że bardzo dużo było właśnie takich napięć pomiędzy poczuciem, że coś się powinno zrobić, coś się powinno wiedzieć, a poczuciem, że a co jeśli po prostu będziemy oglądać kolorowe filmy, kolorowe musicale e, i będziemy radośni. I chyba taki punkt, w którym chyba wszyscy się najbardziej zgadzali, to była krytyka miliarderów w tym roku. To rzeczywiście, prawda, Katy Perry wylatująca w kosmos na pięć minut.
Hmm.
Um, nie sama, ale także z całą ekipą kobiecą.
Ale nie sama, żeby było jasne.
E, no wyniesiona na orbitę przez Bezosa, sam Bezos biorący ślub w Wenecji, przepędzany stamtąd przez mieszkańców Wenecji, którym kibicowali ludzie na całym świecie. Jakieś takie poczucie, że e, oglądamy taką nową arystokrację i trochę nam się gilotyny ostrzą, że się tak wyrażę, w kieszeniach.
Mhm, dobrze. Trochę nam się gilotyny ostrzą. A co nam się ostrzyło w Polsce? Bo mam wrażenie, że jeżeli chodzi o kino, to ostrzyło się spojrzenie reżyserów i znowu, nie wiem czy właśnie, czy, czy, czy się zgodzimy, że znowu, ale że kino społeczne miało swój ważny czas.
Dla mnie to jest w ogóle niesamowite, tak? Bo wydawało się, że ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok będzie powrotem do takiego bardzo klasycznego myślenia o tym, co w Polsce przyciąga widzów. Chopin, Chopin, prawda? Konkurs chopinowski, biografia Chopina, olbrzymi budżet, nowy film Agnieszki Holland o Francu Kafce, więc znowu taki nieortodoksyjny, ale jednak kino biograficzne. Ministranci nagrodzeni w Gdyni, czyli kino, które w jakiś sposób niby dotyka tego, co boli, ale nie bardzo jakoś nas pociesza. I w tym momencie wchodzi Smarzowski cały na biało, wchodzi z Domem Dobrym, wchodzi z filmem o przemocy domowej, po prostu wpycha palec tam, gdzie boli i Polacy zamiast się wycofać, szturmują kina.
Mhm.
I dla mnie to jest niesamowite, bo moim zdaniem to jest dowód na to, że wciąż trochę nie, nie rozumiemy, jak działa polski widz, tak? Ciągle wydaje mi się, że producentom się wydaje, że można zaproponować kino lekkie, łatwe, przyjemne i polscy widzowie pójdą, prawda? Że to jest to, co przyciąga.
Mhm.
A tymczasem wygląda na to, że my lubimy to kino społeczne. My chcemy, żeby reżys- żeby twórcy, no zwłaszcza Smarzowski, on tutaj jest, chcemy je oglądać, chcemy, żeby nas bolało Wydaje mi się, że chcemy rozdrapywania ran, to w nas budzi emocje, to też jest jednak mimo wszystko coś, co spełnia tą kluczową rolę kina, czyli odnosi się do naszych doświadczeń i też podpowiada, że nie jesteśmy z nimi sami, tak?
Bo nawet nie lubimy, chcemy je oglądać po prostu. Coś nas przyciąga.
Że to są doświadczenia dużo szersze. Wiemy, że film Smarzowskiego przełożył się na zgłoszenia pod linie pomocowe, interwencyjne, jeśli chodzi o przemoc w domu, czyli innymi słowy jest to nie tylko kino społecznie poruszające tematy społeczne, ale też społecznie pożyteczne, tak? I ja muszę powiedzieć, że to mi daje nadzieję, tak? Że być może my sami siebie nie znamy, być może jesteśmy jednak mimo wszystko w tych naszych preferencjach kulturowych nie osadzeni wyłącznie w pragnieniu eskapizmu, ale też w pragnieniu właśnie dotykania tego, co boli i że umiemy się w tym jakoś mierzyć, tak? Że to nie jest tak, że od tego uciekamy. I oczywiście jest to rok, w którym najchętniej oglądaliśmy Heweliusza, najchętniej oglądaliśmy nowy sezon tysiąc sześćset siedemdziesiąt, który też jest komentarzem na temat Polski, prawda? Bo Polacy kochają komentarz na temat Polski.
Oczywiście.
Niesamowitym hitem był powrót rodzinka kropka p l, który okazał się wyjątkowo mrocznym powrotem. Ale jednak mimo wszystko jest w nas jakaś potrzeba, żeby, żeby tą rzeczywistość, którą znamy, która nas boli, którą być może nie wiemy jak opowiedzieć, żeby ktoś wyszedł i nam powiedział o tej rzeczywistości. I chcemy tego.
I zrozumieć trochę siebie poprzez to lepiej. Wróciły, właśnie też przeczytałem, wróciły na listę bestsellerów w tym roku znowu Chłopki. Nie było ich przez chwilę, ale wróciły.
To jest niesamowite. To jest niesamowite. Ja myślę, że to jest w ogóle coś, co powinno się przestudiować na, w zakresie światowym, bo ja nie znam innego kraju, w którym reportaż historyczny <laughs> byłby tak niesamowitym hitem.
Mhm.
No ale to jest też jakby element tego, że my chcemy zrozumieć siebie lepiej i wydaje mi się, że akurat tak, chłopki nie tylko mówią, skąd jesteśmy, ale też e, wiele, wydaje mi się, współczesnych kobiet e, i mężczyzn, i w ogóle Polaków próbuje też odpowiedzieć sobie, dlaczego jesteśmy tacy, jacy jesteśmy, tak?
Po prostu. Skąd jesteśmy, prawda? Mhm.
E, I wydaje mi się, że znajdują w tych chłopkach odpowiedź, chociaż ja cały czas jako historyczka polecam, jak już przeczytamy chłopki, to poczytajmy więcej, bo ten obraz jest bardzo zróżnicowany, bardzo wielowymiarowy i nigdy nie należy w historii być wyznawcą jednej książki.
No i proszę Państwa, pytanie, czy odświeżać lalkę przed dwa tysiące dwudziestym szóstym rokiem, czy nie? Czy jednak...
Zawsze odświeżać lalkę, bo nie mamy dużo lepszych powieści.
Czy czytać ponownie w tym znaczeniu oczywiście.
Tak, zawsze, zawsze czytać, zawsze czytać lalkę. Ja przyznam szczerze, że powrót do lalki, jeśli państwo jej od dawna nie czytali albo od czasów szkolnych, jest zaskakujący, nie tylko dlatego, że Bolesław Prus jest po prostu wybitnym pisarzem i jest to wybitna książka, ale jesteśmy teraz w czasach agresywnego kapitalizmu i Wokulski też jest w czasach agresywnego kapitalizmu. I tak naprawdę te nowe ekranizacje, które teraz powstają, to jest pierwszy raz, kiedy zobaczymy na ekranie lalkę, która zostanie zrealizowana w czasach kapitalistycznych. Co to oznacza? Pierwszy raz możemy naprawdę zrozumieć, Wokulskiego, naprawdę zrozumieć świat, w którym on żyje, tak? Świat, który jest rządzony prawami kapitalistycznymi i wydaje mi się...
I te lalki mają zarobić jeszcze, proszę Państwa, więc jeszcze jest podwójna.
Tak. Tak, <laughs> więc wydaje mi się, że pierwszy raz jesteśmy tak naprawdę, że możemy powiedzieć, okej, dobra, jakby jesteśmy w tym samym, mamy trochę podobnych problemów co Wokulski, może nie akurat jeśli chodzi o problemy sercowe, ale już biznesowe, powinniśmy go zrozumieć lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. No ja bardzo na te lalki czekam, ja jestem ogólnie rzecz biorąc przekonana, że nigdy za dużo reinterpretacji, interpretacji, rywalizujących ze sobą interpretacji polskiej literatury, no właśnie, klasycznej, bo to nie, nie chciałabym powiedzieć narodowej, klasycznej, no i też e, nigdy nie jest złym pomysłem przeczytać lalkę. Jakby zawsze w lalce znajdziemy nowe treści, e, nowe wątki, e, no i też ja po prostu kocham to, że Polacy są spokojni, spokojni, a potem zaczyna się rozmowa o lalce, o Wokulskim, o Izabeli, o tym, kto ma rację, kto jest stalkerem, kto jest creepem, jak to interpretować. I nagle <laughs> emocje są po prostu na poziomie tysiąc. Ponownie to jest do zbadania, że, że Polacy jakby mogą spać, póki ktoś nie zaczyna interpretować dziewiętnastowiecznych powieści.
Lalka Core, proszę Państwa, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku się nam zapowiada. Bardzo dziękujemy za rozmowę. A obejrzysz coś tej nocy, czy zabawa jednak?
Nie, ja jakby swój ostatni seans kinowy w tym roku spełniłam, w związku z tym ja się dzisiaj będę bawić, ale mam taką zasadę, że pierwszego stycznia zawsze idę do kina, żeby zacząć nowy rok od filmu, tak? Żeby mieć taką pewność, że e, wybrałam e, drugą z Utopię, ponieważ jej jeszcze nie widziałam, a jest to jeden z największych przebojów zeszłego roku, więc wypada nadrobić.
Co wybrałaś? Dobrze. Katarzyna Czajka-Kominiarczuk, czyli Zwierz popkulturalny. Bardzo dziękujemy ci za wizytę i za twoje myśli wszystkie, które tutaj nam dzisiaj ofiarowałaś. No i też za Racicę Namiętności. Raz jeszcze dziękuję. Byłem wzruszonym czytelnikiem i wybieram się do Puszczy sprawdzić, czy tam tak rzeczywiście jest. A później możemy na hokeja się umówić na Ligę N H L i też sprawdzić.
W której tercji się całują.
Yy, tak, tak jest.
Tak, <laughs> dzięki wielkie.
Bardzo dziękujemy.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.